Krzysztof! Streszczaj się! Błagam! Krzysztof, co ty tam robisz?
Patrzę, jak ty grasz. A co?
Ja robisz?
<chuckles>
Wi- widzisz, co ja mam?
No widzę, fajnie się bawisz.
Ja wiem. Krzysztof! O Jezus, błagam, zróbże coś! Czemu ty nie żyjesz?
Teraz ty, bo ja nie żyję. <chuckles>
Krzysiu, błagam, zróbże coś, bo ja nie mogę tak non stop, mam skurcz! Mam skurcz dłoni lewej, umieram w życiu, o nie, o nie! Nie żyję, żyj, czekaj, nie żyję. O, o Boże, o Boże, o Boże, o Boże, o Boże, ten statek mi jeszcze zasłania.
Dobra, popatrzę teraz trochę.
A. Co?
Popatrzę, co robisz.
Mi nie! <laughs> Krzysztof, rusz dupę, błagam, zrób, że... Ty widzisz, co tu się dzieje?